Witam Was serdecznie ze świata Canal Plus, źródła najwyższej jakości usług telewizji satelitarnej i telewizji przez internet, a także przestrzeni pełnej wspaniałych produkcji filmowych, seriali polskich i zagranicznych. Ponadto piłkarskich, koszykarskich, żużlowych i wielu innych emocjonujących transmisji sportowych, programów i bajek dla dzieci w każdym wieku oraz serii programów lifestyle'owych, wśród których znajdziecie remont w 48 godzin na antenie Doma Plus, a którego prowadzącym jestem ja właśnie. Nazywam się Tomasz Pągowski i zapraszam Was na wirtualny spacer po salonie Canal Plus. Skoro tutaj trafiliście, znaczy to, że albo planujecie, albo jesteście w trakcie budowy domu lub remontu mieszkania. A to z kolei oznacza, że jesteście w idealnym momencie, w którym warto porozmawiać o wysokiej jakości rozrywce i telewizji w Waszym domu. Wspólnie z wydawnictwem Murator zapraszamy Was do odwiedzenia tej oto strony, w której znajdziecie wiele porad, w tym również moich, jak rozplanować multimedia w Waszym domu, jak zaprojektować i wykonać instalację do odbioru telewizji, jaki sprzęt wybrać, a nawet jakiego rodzaju oświetlenie powinniście zastosować w pomieszczeniach, w których oglądać będziecie telewizję. Uzbrojonych w wiedzę teoretyczną zapraszam Was do takich oto salonów Canal Plus, których znajdziecie niemal 500 w całej Polsce. Ich adresów szukajcie tutaj. Wykwalifikowani i niezwykle uprzejmi doradcy podpowiedzą, czy wybrać dekoder 4K z dyskiem 1 TB i możliwością nagrywania trzech kanałów jednocześnie, czy może bardziej dekoder box, który zmieni Wasz telewizor w Smart TV i umożliwi oglądanie telewizji przez internet. Pamiętajcie też, że każdego miesiąca w Canal Plus znajdziecie wiele ciekawych ofert na zakup pakietów telewizyjnych. A już dziś specjalnie dla Was przygotowaliśmy ofertę 3 razy 0 zł. 0 za antenę, 0 za instalację, 0 za aktywację. Możecie o nią zapytać właśnie w salonach Canal Plus. Zapraszamy.